Uczestnikom programu Rolnik szuka żony grożą gigantyczne kary pieniężne. To dlatego boją się rozmawiać. Rolnik szuka żony to najpopularniejszy reality show w T V P. Tajemnicą jest to, jak powstaje program. Okazuje się, że ujawnienie szczegółów programu może kosztować uczestników fortunę. Rolnik szuka żony cieszy się niesłabnącą popularnością wśród widzów T V P. Perypetie gospodarzy w poszukiwaniu miłości śledzą miliony Polaków, a telewizja publiczna co roku serwuje nowe niespodzianki w reality show. Jednocześnie jest to jedna z najpilniej strzeżonych produkcji telewizyjnych w Polsce. W regulaminie i umowach podpisywanych przez uczestników jest wiele zasad, którym muszą się podporządkować. Jak informuje Pomponik, przypominają one zasady obowiązujące w kuchennych rewolucjach i są bezwzględnie egzekwowane. Za ujawnienie tajemnicy programu i jego zakończenia przewidziane są wysokie kary. Były uczestnik show zdradził, jakie sankcje grożą rolnikom. Najniższa kara w rolniku wynosi dwadzieścia tysięcy złotych, a najwyższa prawie sto tysięcy. To dlatego chłopaki boją się rozmawiać o tym, co działo się podczas nagrań nawet między sobą, mówi Pomponikowi były uczestnik. Takie kary mogą też dostać pracownicy firmy producenckiej T V P. Każdy z uczestników ma też swojego anioła stróża, który czuwa nad przebiegiem nagrań. Okazuje się, że w umowach zawarte są klauzule dotyczące trzeźwości rolników, którzy w trakcie nagrań zobowiązani są do abstynencji. Spodziewaliście się takich restrykcji?